On się zżyga, kurwa.
O kurwa. Ja! Gdzie on poszedł? Toni!
Was pojebało.
Którego?
Ty zacząłeś.
Ja zacząłem?
Widziałem, ty zacząłeś.
O, niech się wyjedzie. I mi da stary wstęp do końca życia zakaz, kurwa. Bo ten czas zaczął żygać z pierwszego piętra na parter, widzisz? O tam, o dokładnie tam.
O ja pierdolę.
O, nawet przybliżenie. To jest tęcza. Obrzygał sobie rękę. O tu dokładnie.
A ja się nie podejdę.
Obrzygał sobie łóżko, poduszkę, swoją mordę. Ja pierdolę.
Was popierdoliło, wy się nie dajecie do picia, kurwa.
Kto się... Ja żgałem? Widziałeś?
Ty nigdy nie. Gość żygał, kurwa.
O!
Ty Kamil, kurwa.
Mam maszynkę.
Co mam zrobić, kurwa? Gość żyga.
Powiedz, co chcesz zrobić.
Zamknij się!